Umiejscowienie strefy kas jest wielkim wyzwaniem dla niektórych sklepów. Zobaczcie, że w sklepach widać, że czasem kasy umiejscowione są przy wejściu i wyjściu, w innym miejscu są umiejscowione w środku sklepu, a jeszcze w innych sieciach są na końcu sklepu. Każde ma swoje zastosowanie i każde rozwiązanie ma swoje odpowiednie zasady, które można wykorzystać, żeby osiągnąć pewne cele w danej sieci. Zobaczcie, dlaczego akurat w tej sieci kasy umieszczone są w tym miejscu. Jak zauważyliście, umiejscowienie kas jest na samym końcu sklepu. Dlaczego tak jest? Dlatego, że zazwyczaj klient do tego sklepu przychodzi po jeden, dwa produkty i umiejscowienie kasy na samym końcu powoduje, że jeżeli on wybrał jakiś produkt z centrum sklepu, on musi podejść do samego końca, aby za niego zapłacić. Przez to sieć wymyśliła to w taki sposób, żeby zauważył też inny asortyment. Zobaczcie też, że w głównej alejce jest bardzo dużego rodzaju asortymentu, różnego rodzaju książek, zabawek planszowych, zestawów, po to, żeby klient jak wchodzi do tego sklepu i porusza się główną alejką, ale też bocznymi alejkami, gdzieś tam na końcu musi podejść do kasy. Przez to e, zobaczy też asortyment, po którego przyszedł i który chciał kupić, ale też inny, który być może będzie dla niego mm, interesujący i który nie planował, ale go zainteresował. Tak więc umiejscowienie kas na końcu ma za zadanie, żeby klient jak najwięcej tego sklepu przeszedł i jak najwięcej asortymentu zobaczył. Jest kilka rozwiązań, jeżeli chodzi o umiejscowienie kas. Jest to rozwiązanie, przy, kiedy kasy są przy wejściu i wyjściu. Ono jest najbardziej popularne. Jest rozwiązanie, że jest w środku, w centralnej części sklepu, tak zwany to jest układ paryski, że, że tak, to miejsce kasy jest centralne, ale też umiejscowienie na końcu, to jest, to jest tak zwany układ butikowy, pokazanie i zagospodarowanie w tamtej części kas powoduje, żeby klient jak najwięcej tego sklepu zobaczył. Dlatego też warto przemyśleć, gdzie będzie umiejscowiona kasa, gdzie, w którym miejscu należy umieścić to stanowisko kasowe, żeby klient jak najwięcej miejsca, jak najwięcej produktów zobaczył w danym sklepie. Chciałem Cię zaprosić do specjalnego kursu, który nazywa się Top dziesięć taktyk cenowych, które zwiększą marżę w Twoim punkcie sprzedaży. W tym kursie będę opowiadał o najczęstszych błędach stosowanych przez detalistów. Omówię, dlaczego dźwignia pricingowa jest najtańszym sposobem zwiększenia rentowności i zyskowności w Twoim punkcie sprzedaży.
Omówię najbardziej popularne techniki sprzedaży, narzędzia, które sprawią, że klienci z jednej strony będą mieli pozytywny wizerunek cenowy Twojego sklepu, a z drugiej strony będziesz mógł na tym więcej zarabiać. A na końcu pokażę, jak praktycznie te taktyki cenowe zastosować w Twoim punkcie sprzedaży na podstawie analiz od grup produktowych przez rodziny asortymentowe do konkretnego produktu i w jaki sposób to się przekłada na zwiększenie marży w Twoim punkcie sprzedaży. Zapraszam Cię gorąco na ten wyjątkowy kurs, który poprawi rentowność Twojego sklepu. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to daj lajka, zasubskrybuj ten kanał albo wyślij znajomemu, którego zainteresuje ta wiedza. I zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka.